Kierownikami sōm Tomasz Rataj i Maria Wnęk. Piyknie pytōmy!
Muzykanci, Starą Nową!
To bōł taki ich wspōlny taniec, a teroz bydōm tańczyć do kōnkursu i w kategoryji piyrsyj. Kategoryjŏ piyrszŏ, Piotr Kromka i Martyna Pitoń. Piotr Kromka, Martyna Pitoń, kategoryjŏ piyrszŏ. Piyknie pytōmy.
Muzykanci, Młodego Pōna.
Bōg zapłać wielki. Piotr Kromka, Martyna Pitoń tańczyli dla nas. Teraz będzie kategoria druga. I w tej kategorii zatańczy Tomasz Rataj i Barbara Rataj. Tomasz Rataj, Barbara Rataj, kategoria druga.
Muzyka, czardasia, hej, zaś Aniczka.
Tomasz Rataj, Barbara Rataj. Kategoria druga. Tańczyli dla nas. I teraz będzie ostatnio pora spoza zespołu. To jest w kategorii drugiej. I zatańczy dla nas Marek Radecki, Marek Radecki i Natalia Marszałek. Marek Radecki, Natalia Marszałek, kategoria druga.
Muzykanci, zagrojcie czardasia, „Pod mostem, nad mostem, hej!
Dziękujemy piyknie. <clears throat> Marek Radecki, Natalia Marszałek tōńczyli dla nas. No i jeszcze na sōm kōniec zatańcōm razem wspólnie.
Pomaluczku zgrojcie, bo sie już zadesoł, bo jej tu dziewczynce brzusek sie porusoł, hej!
A wy możecie klaskać, śmiało!
Muzykanci, grojcie, nie żałujcie smyczka, a jŏ wōm zapłacã, ino sprzedōm byczka.
Bystry Potok z Kacwina. Dziękujemy piyknie, pozdrowcie ôde mnie Marysię, kierowniczkę waszą. Bōg zapłać wielki.
Bōg zapłać wielki zespołowi. Mōmy i dyplōm dlŏ muzyki, tak że im tyż, kochani, przyklaśnijmy. Ale przede wszystkim, kochani, chcemy podziękować.